Mamy przyjemność przedstawić raportówkę męską firmy Galskór, wykonana ze skóry. Konkretnie jest to model 519, duża raportówka. Bez problemu pomieści format A4. Standardowo u dołu 4 podstawki, żeby torba się nie rysowała. Jest bardzo pojemna, jak widać można to dość mocno rozszerzyć. Raportówka składa się z dwóch głównych komór oraz dzielącej je przestrzeni, która zamykana jest na zamek. Mamy dołożony pasek do noszenia na ramieniu, jak komu wygodniej. W pierwszej komorze znajdziemy także miejsce na mini biuro, długopisy, jakieś notatki możemy powkładać. No i z przodu jeszcze dwie kieszonki. Pierwsza kieszeń i druga zapinana na zamek.